Nasze kamery mogą uchwycić przygasły splendor pałacu w Oszkowie.
Narkoman.
To labirynt stu osiemdziesięciu pomieszczeń na ponad czterech tysiącach metrów kwadratowych.
Ćpun. Zjeb. Psychopata.
Tomasz wzbija tumany kurzu, który osiadał tu przez dziesięciolecia.
Czyli Dawid Ozdoba.
Widać tu przepych i majestat. W powietrzu czuć emocje i historię. Centralnym punktem pałacu była wielka sala balowa. Bywali tu arystokraci, monarchowie, a nawet przyszły prezydent Stanów Zjednoczonych John Quincy Adams.
Co tu powiedzieć jeszcze? Historia.
Kiedy na kilka sekund zamknę oczy, wydaje mi się, że słyszę piękną muzykę wypełniającą tę salę.
Pomyślcie sobie, że w pewnym momencie
Wyobrażam sobie ludzi w pięknych strojach, oddających się tańcu i zabawie.
dostajecie olbrzymią ilość pieniędzy. Olbrzymią. Olbrzymią.
Zabawa skończyła się wraz z wybuchem drugiej wojny światowej.
Nieważne skąd, ale że dostajecie.
Arystokracja musiała opuścić te strony.
I żyjesz jak król. Masz wszystko.
Czuję się tu bezpiecznie.
Prowadzisz biznesy, masz kasę, więc pieniądze idą z każdej strony.
Państwie radzieckim miejscowej ludności.
Ale widzisz, jak najbliżsi cię oszukują.
Pałac popadł w ruinę, a większość wyposażenia rozkradziono.
Podkradają ci pieniądze. Widzisz to, ale udajesz, że tego nie widzisz, bo to jest
Ale Tomasz dostrzega w tym rozpadzie piękno.
dziesięć do piętnastu procent.
Zdjęcia są jak uciechy zamierzchłych czasów.
Ale później widzisz, że biorą trzydzieści procent, czterdzieści procent, że robią na tobie wałki, chociaż w chuj pieniędzy zarabiają.
To magia.
Magia.
Staram się tworzyć życie w tym miejscu i zachować je dla pokoleń.
Magia, tak powiedzieli w telewizji. I pomyślcie, że taki człowiek postanawia rozdać wszystkie pieniądze. Wszystkie, jakie ma. Wszystkie. Bo miał już dość swoich współpracowników, zamyka biznesy i rozpoczyna taką swoją grę.
Jest początek grudnia. Polska wieś przykrywa się białym puchem.
Ten rok gry to był najcudowniejszy rok mojego życia.
Wzgórza niegdyś zielone stają się miejscem zimowych sportów.
Rozdawałem pieniądze, pomagałem biednym, udawałem różne postaci. Postacie, postaci. Bo myślałem, że youtuberzy to załapią.
Ważą się ludzkie losy. Każdy drobiazg może przechylić szalę.
Ale też mnie sprzedali.
To ludzie, którzy przeżyli ekstremalne sytuacje, mieli zadziwiające szczęście i śmiało igrają ze śmiercią.
Za worek srebrników. <laughs> Legalny Adbuster na przykład.
To program ułamek sekundy decyduje o twoim być albo nie być.
Albo W G boxdel.
Przygotujmy się na Wielkie emocje. Na krawędzi. W środę o dwudziestej
I wiecie co? Ta gra mnie czegoś nauczyła, że jak się ma kasę, to ma się masę przyjaciół. A w momencie, kiedy się pokazuje, że się nie ma nic, nic, zero,
Kopuła Panteonu w Rzymie wygląda
zero, totalne zero.
A Livigno to nie tylko miejsce dla narciarzy,
Totalny hejt na człowieka, zniszczenie. Co taki człowiek robi? No, popełnia samobójstwo, popada w depresję, idzie w narkotyki i takie rzeczy. Chcielibyście, żebym tak skończył, nie?
National Geographic.
A mam swoich przyjaciół. Misza. Misza. Misza.
A to kiełbaski są najlepsze w bajce. Kochani, poznajcie, to jest...
Mamy chory świat w internecie, chory. Jeżeli ktoś jest inny, to jest gorszy. Jest pedałem, cwelem, frajerem. Rodzice nawet nie patrzą, co ich dzieciaki piszą na innych. Zobaczcie komentarze, wstawiałem, pokazywałem. Każdy inny człowiek by popełnił samobójstwo. Odpierdoliłby się. Jeżeli naprawdę miał depresję, a może mam depresję. Może to nie gra?
Zgod z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Chyba niechcący zbudziłam
Zhejtuj mnie. Zhejtuj, a później przeczytaj to za dwadzieścia lat, kim byłeś. Bo łatwiej się, jak to się mówi, rządzi ludźmi, jeżeli społeczeństwo jest coraz głupsze. dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa jest pracocholikami, czyli biegnie za kasą, kasa, kasa, kasa. Jak są bogaci, to się popisują. Kurwa, popierdoliło się ludziom. Dobra, dosyć. Mam pięciu przyjaciół, zajebistych przyjaciół, którzy byli ze mną w tej grze, bo powiem wam jedno, czasami już miałem tak dość, że naprawdę miałem te próby już takie w głowie samobójcze, bo mówię, po chuj tu żyć. A chłopaki, Dawid, Dawid, spokojnie, spokojnie, masz na to. Ziomali, z podwórka. Takich, kurwa, co zawsze z tobą będą. Oni właśnie mówią w Fame House'ie. Pamiętasz, Amadeusz, ile kasy miałem? O właśnie, pięć dych mi wisisz jeszcze z Fame House'u, milionerzy.
W Warszawie jest już w ten weekend.
YouTuberzy kłamią na każdym kroku. Każdy. Każdy o tym wie. Adrian Polak o tym wie. Amadeusz Ferrari o tym wie. Boxdel o tym wie. Krycha o tym wie.
Maksymalnie dwieście złotych za pokój.
W G o tym wie. Wszyscy o tym wiedzą.
Gotowe.
Adbuster to już w ogóle.
Trivago.
Dobra, mordy. Pamiętajcie, to wszystko gra, zabawa. Jesteście wkręceni. I kto tu jest pierdolnięty?